Nie. Otwieramy skrzynki. Dobra, najpierw jakaś tam darmowa. Wow! O, chciałem to akurat trafić. Dobra, co teraz? To kolejna jakaś tam słaba. Bull, El Primo. No i to tyle. No, duża skrzynka teraz. Wow, Nani, Bibi, po co? Kurde, teraz mega skrzynka, to. Zostawcie łapkę w górę jak coś, żeby się dobrze trafiło. Surge, Penny, Barley, Bo, Carl. Wow, jakiś gadżet! Nie wiem, co to jest za gadżet. Dobra, teraz jeszcze byście pewnie myślicie, że to koniec openingu, a to nie koniec. O, jeszcze mam za gwiezdny sklep. Grałem dzisiaj specjalnie, żeby to zrobić, no ale no długo grałem, a czegoś nie robi dla widzów. Dobra, po co? Daryl, Brock, Barley. Ło, jakiś kolejny gadżet. Gliniane gołębie, wow.